Dzień dobry, dziękuję bardzo. Jak zostało powiedziane, nazywam się Marcin Kowalczyk. W tym momencie jestem kierownikiem zespołu klimatycznego w Fundacji WWF Polska. Natomiast wcześniej przez ponad dekadę byłem również członkiem polskiej delegacji na konferencje klimatyczne. Tutaj troszeczkę skłamałem <laughs> w temacie, mówiąc, że to jest budowanie świadomości od pierwszego raportu IPCC do porozumienia paryskiego. Mianowicie zacznę troszeczkę wcześniej i skończę troszeczkę później. Zacznę od początku. Pierwsza świadomość wśród naukowców, że istnieje coś takiego jak to, co teraz nazywamy efektem cieplarnianym, pojawiła się już w XIX wieku. Natomiast ta świadomość oczywiście i konsekwencje tej świadomości nie przeniknęły głębiej przez ponad stulecie. Ludzkość zaczęła w sposób poważny zwracać uwagę na kwestie związane z ochroną środowiska, z klimatem mniej więcej w drugiej połowie XX wieku, kiedy wzrósł poziom zamożności społecznej, kiedy wzrosły oczekiwania co do jakości życia. Pierwsze elementy chociażby, które można było dostrzec, problematyczne, związane z ochroną środowiska, to wielki smog w Londynie, który czasami spowodował ofiary śmiertelne. Tutaj zauważanie efektów wykorzystania pewnych chemikaliów, wpływu ich na zdrowie, jak chociażby DDT czy azbest. Ale również tutaj pojawiały się kolejne odkrycia naukowe. Zaczynaliśmy dostrzegać rosnący wpływ efektu cieplarnianego na atmosferę Ziemi. Tak anegdotycznie powiem, że widziałem wycinki gazet jeszcze z początku XX wieku pokazujące, że za 500 lat być może, jeżeli będziemy dalej emitować tyle dwutlenku węgla, to ten wpływ efektu cieplarnianego na planetę może być bardzo poważny. Oczywiście nie przewidziano tego, jak poważne będą emisje gazów cieplarnianych w nadchodzących latach. Tutaj pojawiały się oczywiście obserwacje astronomiczne, również tutaj pozwalające na zauważenie efektu cieplarnianego na Wenus, co pokazało, do jakich konsekwencji może doprowadzić nadmiar dwutlenku węgla w atmosferze, ale również pomiary satelitarne temperatury powierzchni Ziemi, powierzchni oceanów, satelitarna obserwacja zmian temperatury, ale również zbadanie warstwy ozonowej. Tutaj chciałbym przejść najpierw akurat do warstwy ozonowej, ponieważ warstwa ozonowa była tym kryzysem, który obok efektu cieplarnianego był najgłośniejszy, zwłaszcza w latach 80., kiedy zaczęto się obawiać, iż warstwę ozonową utracimy. Tutaj doszło do podpisania w 1985 roku w Wiedniu Wiedeńskiej Konwencji w sprawie ochrony warstwy ozonowej, a w konsekwencji również protokołu z Montrealu w 1987, który definiował konkretne zobowiązania i konkretne sposoby walki z problemem. Konwencja oraz protokół z Montrealu to były tak naprawdę pierwsze międzynarodowe traktaty na poważnie zajmujące się konkretnym problemem środowiskowym. Zostały wynegocjowane właśnie w celu rozwiązania problemów związanych z warstwą ozonową oraz stanowiły wzór dla innych wielostronnych porozumień w zakresie ochrony środowiska, do których przejdę za chwilę. Równocześnie w 1988 roku, zauważając, że problem efektu cieplarnianego, problem globalnego ocieplenia staje się coraz poważniejszy, powołano Międzyrządowy Zespół do Spraw Zmian Klimatu w celu dokładnego zbadania przez naukowców, jaki mamy wpływ na to. Został on powołany w 1988 roku na wniosek dwóch agent ONZ. Po pierwsze oczywiście Światowej Organizacji Meteorologicznej, czyli WMO, oraz Programu Środowiskowego ONZ, czyli UNEP, z którego przedstawicielem przed chwilą rozmawialiśmy.
Celem tego panelu było dostarczenie obiektywnej naukowej wiedzy na temat przyczyn i efektów zmiany klimatu. Ale IPCC przygotowuje również okresowe raporty podsumowujące najnowszą wiedzę dotyczącą zmian klimatu, taką jak chociażby wspomniany już szósty raport oceniający, którego pierwsza część została opublikowana 9 sierpnia, ale te raporty powstają od ponad 30 lat. Oprócz tego w razie potrzeby IPCC może przygotować na prośbę agenta ONZ raporty specjalne dotyczące konkretnych kwestii. Przykładem takiego raportu jest raport opublikowany w 2018 roku, przepraszam najmocniej, dotyczący tego, czy jesteśmy w stanie powstrzymać zmianę klimatu na poziomie poniżej 1,5 stopnia Celsjusza. Oczywiście IPCC zajmuje się również innymi kwestiami, takimi jak chociażby metodologię inwentaryzacji gazów cieplarnianych, ale to już są kwestie bardzo techniczne. Niemniej jednak to, co stworzyło IPCC, zaczęło również przenikać do kultury masowej. Cała świadomość dotycząca tego, z czym grożą nam kwestie związane ze środowiskiem, zaczęły przenikać do kultury masowej. Tutaj mam bardzo krótkie przykłady, chociażby zmiany klimatu można było dostrzec w takich filmach jak Wodny Świat czy Pojutrze. Zniszczenie warstwy ozonowej były jednym z elementów takiego filmu jak Nieśmiertelny 2. Zmniejszanie różnorodności biologicznej to jest temat jednego z filmów z serii Star Trek. A dodatkowo osoby z mojego pokolenia, czyli wychowujące się w latach 80., 90., na pewno pamiętają taki serial animowany jak Kapitan Planeta. Fakt. To są oczywiście, tak jak mówię, to jest oczywiście kultura masowa, to są filmy bardzo często science fiction, gdzie to są jedynie elementy wątku, który jest pokazywany w filmie i stanowią jedynie tło. Ale również pokazują, że te problemy były dostrzegane przez Hollywood, były dostrzegane przez ludzi w powszechnej świadomości. Aczkolwiek nie były widziane te konsekwencje w wystarczającym stopniu. Bardzo często te filmy podchodziły do tego w trochę katastroficzny sposób, to znaczy pokazywały, że być może nic się nie da zrobić. Niemniej jednak raport IPCC oraz inne działania dotyczące ochrony środowiska doprowadziły do tego, że w 1992 roku odbył się w Rio de Janeiro szczyt Ziemi. W czerwcu w Rio de Janeiro strony Organizacji Narodów Zjednoczonych doprowadziły do uzgodnienia trzech konwencji, które są teraz zwane tak zwanymi konwencjami z Rio. Pierwszą z nich to jest Konwencja Narodów Zjednoczonych w sprawie różnorodności biologicznej. Drugą, Konwencja Narodów Zjednoczonych w sprawie walki z wylesianiem i pustynnieniem. A trzecią, Ramowa Konwencja Narodów Zjednoczonych w sprawie zmian klimatu, którą zajmę się troszeczkę szerzej, bo o tym będę chciał teraz mówić. Konwencja klimatyczna. Przede wszystkim konwencja ta zawiera ogólne, ramowe zobowiązania dla wszystkich państw świata dotyczące tego, w jaki sposób wpływać, zapobiegać zmianom klimatu. Zobowiązania te są różne w zależności od tego, z jakimi stronami konwencji mamy do czynienia. Jedną z zasad konwencji jest zasada tak zwanych wspólnych, lecz zróżnicowanych zobowiązań i odpowiednich działań.
Głównym celem konwencji jest stabilizacja ilości gazów cieplarnianych w atmosferze na poziomie zapobiegającym istotnemu wpływowi ludzkości na zmianę klimatu. Więc strony zobowiązały się m.in. do, po pierwsze, ograniczenia, a później docelowo redukcji emisji gazów cieplarnianych. Pamiętajmy, mówimy cały czas o 1992 roku, kiedy ten efekt wpływu gazów cieplarnianych nie był jeszcze tak dobrze poznany i zbadany, jak to jest to w tej chwili. Dotyczy to tak zwanych stron wymienionych w załączniku pierwszym do konwencji. Są to państwa, które były wtedy uważane za państwa uprzemysłowione, co w praktyce sprowadzało się do ówczesnych państw OECD oraz państw tak zwanej, wychodzących właśnie z tak zwanej demokracji ludowej. Obejmowały to m.in. Polskę. Państwa te miały dawać przykład, podjąć działania w pierwszej kolejności i podejmować dalej idące zobowiązania niż pozostałe państwa, które były określone w konwencji jako państwa rozwijające się. Dodatkowo pojawiały się tam również zobowiązania dla części państw do wspomagania finansowo państw właśnie rozwijających się w realizacji ich zobowiązań wynikających z konwencji. Konwencja dostrzegała problem ubóstwa, w związku z tym wskazywała na to, że biedniejsze państwa powinny otrzymywać pomoc w realizacji swoich zobowiązań. Przy czym te biedniejsze państwa nie obejmują Polski, bo nie obejmują państw załącznika pierwszego. Obejmują wyłącznie państwa tak zwane rozwijające się, czyli te spoza załącznika pierwszego. Zobowiązanie to nałożone było na strony rozwinięte, wymienione w załączniku drugim do konwencji, w uproszczeniu mówiąc, były to ówczesne państwa OECD. No i trzecim zobowiązaniem istotnym było wspomaganie państw rozwijających się w pokrywaniu kosztów dostosowania czy też adaptacji do skutków zmian klimatycznych. Ponownie zobowiązanie to spoczywało głównie na barkach stron wymienionych w załączniku drugim do konwencji. Oczywiście wszelkie działania, które były podjęte w trakcie tej konwencji, były prowadzone dalej w ramach negocjacji w trakcie tak zwanych konferencji stron. Konferencje stron, Conference of the Parties albo COP, jak to powszechnie się mówi, są to miejsca głównych negocjacji w ramach procesu konwencji klimatycznej. Co do zasady każdej z tych konferencji przewodzi prezydencja, która jest państwem gospodarzem, aczkolwiek był wyjątek w trakcie COP5 w 1999 roku w Bonn. Przewodniczącym został akurat przedstawiciel Polski i minister Jan Szyszko ówczesny. Pierwszy COP odbył się w 1995 roku w Berlinie. To nastąpiło po ratyfikacji konwencji klimatycznej. Do tej pory odbyła się 25 konferencji, ostatnia w Madrycie w grudniu 2019 roku. Polska, jak pewnie Państwo słyszeli, gościła do tej pory trzy konferencje stron. Był to COP14 w Poznaniu w 2008 roku, COP19 w Warszawie w 2013 oraz COP24 w Katowicach w 2018 roku. Najbliższa konferencja, o czym już było wspomniane, ma się odbyć na początku listopada w Glasgow. Dokładne daty to jest 31 październik, 12 listopad. Oczywiście tutaj pojawia się ciekawostka, bo bardzo często można usłyszeć, że konferencje odbywają się w takich miejscach jak Bali, Cancun czy na przykład Tokio. Dlaczego konferencje odbywają się w tak egzotycznych miejscach? Otóż każda z pięciu regionalnych grup Narodów Zjednoczonych organizuje taką konferencję raz na 5 lat.
Teraz tak, przejdę pokrótce też do historii tego, co się działo w ramach konwencji i będę starał się tutaj pokazywać, jak to wpływało na świadomość powszechną. Na początek COP pierwszy, o którym już wspomniałem w Berlinie, przyjął tak zwany mandat berliński, którego celem było wypracowanie szczegółowego protokołu zawierającego bardziej szczegółowe zobowiązania dla stron w zakresie redukcji emisji. To było troszeczkę wzorowane na protokole montrealskim, o którym powiedziałem wcześniej. Przy czym tutaj zobowiązania objęły tylko tak naprawdę państwa załącznika pierwszego. Sama konwencja nie zawierała konkretnych zobowiązań liczbowych i nadal ich nie zawiera. Konferencja, jak mówiłem, postanowiła przygotować nowy protokół uszczegółowiający zobowiązania i protokół miał zostać przyjęty podczas konferencji stron COP3 w Kioto w 1997 roku. I tak się stało. Zawierał on konkretny poziom zobowiązań dla państw uprzemysłowionych. Zobowiązania te dotyczyły okresu na lata 2008-2012. Przypomnę, protokół został podpisany w 1997 roku, zobowiązania zaczęły wchodzić w życie 10 lat później. Dla Polski zobowiązanie wynosiło 6% w stosunku do 1988 roku, który był dla Polski rokiem bazowym. Dla Unii Europejskiej ówczesnej było to 8% w stosunku do roku 1990. Protokół zawierał m.in. również podstawowe zasady handlu emisjami pomiędzy państwami, ale miał jeden poważny problem. Ostatecznie nie został ratyfikowany przez USA. Administracja prezydenta Busha stwierdziła, że Stany Zjednoczone protokołu w takiej formie i zobowiązań w takiej formie zaakceptować nie mogą, co stanowiło bardzo poważny problem do realizacji dalszych działań. Przy czym teraz, na ile ten protokół się przebił do powszechnej świadomości? Wydaje mi się, że w niewielkim stopniu. Owszem, politycy czasami powołują się na protokół z Kioto, stwierdzając, że tam były konkretne zobowiązania. Natomiast tak naprawdę poza tym, że wtedy pojawiły się wzmianki prasowe, które ja sobie przypominam jak przez mgłę sprzed tych 20 paru lat, że Polska teraz będzie mogła sprzedawać emisje po jakieś niewiarygodne pieniądze i zarobi na tym duże pieniądze, niewiele, niewiele zostało na ten temat powiedziane. Nadal ta świadomość wtedy była bardzo niska. Natomiast oczywiście w Unii Europejskiej już pewne działania były podejmowane. Tam świadomość dotycząca środowiska była dużo bardziej posunięta niż w Polsce w latach 90., gdzie zmagaliśmy się jeszcze z pozostałościami po kryzysie wynikającym z transformacji. W związku z tym już w trakcie negocjacji do protokołu z Kioto, czyli w tym 97 roku, Unia Europejska była gotowa do redukcji emisji o 15% w stosunku do 90 roku. Niski poziom ambicji w porozumieniu jednakże, co wynikło z dalszych negocjacji, ograniczył to zobowiązanie do 8%. W celu realizacji postanowień protokołu z Kioto w roku 2003 Unia przyjęła dyrektywę o systemie handlu uprawnieniami do emisji gazów cieplarnianych. To jest ten system ETS, o którym słychać ostatnio bardzo głośno, ale on ma już prawie 20 lat. W marcu 2007 roku Rada Europejska przyjęła założenia szerszego pakietu klimatyczno-energetycznego, tego już faktycznego systemu ETS, który obowiązuje od roku 2013 i to zakładało redukcję emisji m.in. o 20% do roku 2020. Tu znowu wskażę. W 1997 roku Unia Europejska była gotowa już obniżyć emisję o 15%, tutaj mamy o 20% do roku 2020.
Podczas negocjacji porozumienia paryskiego uzgodniono wewnątrz Unii Europejskiej dalszy poziom redukcji. Zdając sobie sprawę poprzez kolejne raporty IPCC, że działania są niezbędne i muszą być jak najbardziej gwałtowne, w 2014 roku przyjęto, że ta redukcja emisji do 2030 powinna wynosić 40%, a w chwili obecnej na mocy m.in. European Green Deal oraz European Law Rada Europejska wyznaczyła nowy cel na 55%, którego realizację mamy w pakiecie Fit for 55. No cóż, protokół z Kioto zawiódł. Niestety, Stany Zjednoczone do niego nie przystąpiły. Coś trzeba było robić dalej. Podczas COP13 w 2007 roku na Bali, ze względu na brak ratyfikacji, ograniczenie czasowe obowiązywania protokołu z Kioto, wymuszone zostały dwa działania. Po pierwsze, rozpoczęto działania nad negocjacjami zobowiązań redukcyjnych w ramach protokołu z Kioto na kolejny okres. Domyślnie miało być to na lata 2013-2020. Dziwnym przypadkiem się to pokrywa akurat z tym okresem ETS-u, który zakończył się rok temu. I rozpoczęto dyskusję nad nowym porozumieniem globalnym, które miało tym razem również objąć USA, a więc spełnić warunki, które USA będą stawiały dotyczące takiego porozumienia, takie jak na przykład brak ograniczenia dla ich suwerenności. Przyjęty podczas COP13 na Bali plan działań zakładał w szczególności opracowanie porozumienia globalnego zawierającego następujące trzy elementy. Mitygacji, czyli globalnego ograniczania emisji. O tym były bardzo poważne dyskusje i one będą trwały. Adaptacji, dostosowania do zmian klimatu. To jest kwestia kluczowa, zwłaszcza dla wielu państw rozwijających się, w szczególności na przykład małych państw wyspiarskich, wielu państw słabo rozwiniętych, wielu państw położonych w takich miejscach, gdzie niebawem życie może być bardzo utrudnione albo niemal niemożliwe. I trzecią kwestią było oczywiście finansowanie, ponieważ w państwach rozwijających się nadal brakowało pieniędzy dotyczących wsparcia finansowego oraz technologicznego dla tych państw. Tak żeby te ich zobowiązania dotyczące ograniczania emisji oraz dostosowania do zmian klimatu mogły być wypełnione. Nowe porozumienie miało zostać przyjęte podczas COP15 w Kopenhadze. Niestety nie udało się. Owszem, przez cały rok 2008 i 2009 przy sporym udziale społeczeństwa obywatelskiego toczyły się te dyskusje. Wtedy już dość głośno było również w naszej prasie, zwłaszcza dzięki COP-owi w Poznaniu, o tym, że takie negocjacje się toczą, że mamy coraz poważniejszy problem ze zmianami klimatu. Natomiast przełożyło się to na bardzo długotrwałe negocjacje, bardzo techniczne, które doprowadziły do przyjęcia jedynie porozumienia, które nie zostało przez nikogo ratyfikowane, zostało podpisane przez 2/3 państw konwencji i w praktyce nie miało żadnego efektu poza byciem swoistą deklaracją polityczną.
Tam oczywiście pojawiła się również deklaracja o mobilizacji przez państwa rozwinięte 100 miliardów dolarów rocznie do roku 2020, przy czym zaznaczam, tu chodzi o mobilizację środków, nie stworzenie jakiegoś konkretnego funduszu. Bardzo często słyszałem, że tam miał powstać zielony fundusz klimatyczny, który będzie miał 100 miliardów dolarów rocznie. Nie. Zielony Fundusz Klimatyczny owszem powstał, ale tak troszeczkę jak w tych dowcipach o Radiu Erewań, nie do końca tak to miało wyglądać. Fundusz klimatyczny dysponuje w tym momencie mniej więcej 10 miliardami dolarów na 4 lata. Wynik, dlaczego nie udało się osiągnąć tego globalnego porozumienia? Niestety, prezydencja duńska popełniła dwa błędy. Po pierwsze, dla podniesienia znaczenia szczytu zaprosiła na nich głowy państw i rządów na koniec tego szczytu. Brak zrozumienia dla procesu negocjacji toczącego się w ramach ONZ doprowadził do klęski ze względu na to, że politycy, którzy zostali tam zaproszeni, nie do końca rozumieli, jak to działa. Wydawało im się, że dyktat największych państw Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Francji, Wielkiej Brytanii wystarczy do tego, żeby porozumienie wypracować. Okazało się, że mniejsze państwa, które do tej pory były przyzwyczajone do tego, że są traktowane równo. W ramach procesu konwencji klimatycznej każde państwo ma takie samo prawa, każde państwo ma taki sam głos i takie państwo jak Tuvalu ma takie samo prawo do zabierania głosu i zablokowania każdej decyzji jak Stany Zjednoczone. I to się właśnie tam stało. COP16 w Cancun, który odbył się w 2010 roku, niejako zdołał pozbierać proces negocjacji klimatycznych po Kopenhadze, po fiasku Kopenhagi i zdołał wprowadzić większość elementów tego porozumienia kopenhaskiego do działań w ramach konwencji klimatycznej, podejmując stosowne decyzje. Nadal jednak nie istniało jedno globalne porozumienie zawierające konkretne zobowiązania klimatyczne, a zegar tykał, świadomość społeczna rosła, pojawiały się coraz większe protesty, działania. Od 2011 podjęto ponowne prace. Konferencja klimatyczna w Doha, przepraszam, w Durbanie w 2011 roku, notabene odbywająca się również podczas polskiej prezydencji w Radzie Europejskiej, rozpoczęła pracę nad nowym porozumieniem. Ponownie wyznaczono datę przyjęcia tego porozumienia. Miał być to rok 2015. Później okazało się, że będzie to konferencja w Paryżu. Oczywiście tutaj cały czas w 2012 roku podczas konferencji w Doha udało się uzgodnić nowy okres rozliczeniowy protokołu z Kioto, zawierający na przykład w przypadku Unii Europejskiej to, co już było tak naprawdę znane, zobowiązanie do redukcji emisji o 20%, co oczywiście społeczeństwo obywatelskie podkreślało, że jest niewystarczające, żeby osiągnąć te cele, które są potrzebne. Podkreślano, że powinna nastąpić redukcja o 30% co najmniej. Następne dwie konferencje odbyły się w Warszawie i w Limie. To były tak naprawdę dalsze techniczne negocjacje nowego porozumienia. I w 2015 roku, w lutym, czyli na nieco ponad pół roku przed konferencją w Paryżu, udało się uzgodnić formalny tekst negocjacyjny, na podstawie którego w grudniu w Paryżu miało powstać nowe porozumienie międzynarodowe.
Nie podam tutaj przykładu tego tekstu, natomiast jako taką ciekawostkę powiem, że ten tekst negocjacyjny, który później był tłumaczony na wszystkie 6 języków ONZ-owskich, miał nieco ponad 80 stron. Trudno jest na podstawie tego wypracować nowe porozumienie, które ostatecznie miało około 25 artykułów i kilkanaście stron. Ale się to udało. Bo porozumienie paryskie, wbrew temu, czego można się było obawiać, zostało przyjęte. Oczywiście podczas samej konferencji w Paryżu społeczeństwo obywatelskie było bardzo zaangażowane. Odbywały się chociażby marsze w centrum Paryża z kilkuset tysiącami uczestników. Były również marsze społeczeństwa obywatelskiego w innych miastach. Ale udało się ustalić coś, co zawiera następujące ustalenia. Po pierwsze, celem jest ograniczenie wzrostu temperatury do 1,5 stopnia. Po drugie, jest to porozumienie globalne. Tak naprawdę podpisały i ratyfikowały to wszystkie państwa świata z wyjątkiem chyba w tym momencie 2 czy 3, które nie mają istotnego wpływu na globalne emisje. Fakt. Stany Zjednoczone na chwilę wyszły z porozumienia paryskiego, ale po kilku miesiącach wróciły ze względu na zmianę w Białym Domu. Samo porozumienie jest oparte o indywidualne deklaracje państw. Każde państwo samo deklaruje w ramach tak zwanych narodowo określonych wkładów, czyli National Determined Contributions, NDCs, jakich zobowiązań się podejmie, przy czym oczywiście porozumienie zakłada, że będzie to na podstawie najbardziej możliwej, najwyższej możliwej ambicji danego państwa. Tu można dyskutować, czy faktycznie jest to najwyższa możliwa ambicja danego państwa, bo nikt tego nie ocenia. Natomiast szczegółowo zawiera zapisy dotyczące właśnie mitygacji, adaptacji, finansowania, transferu technologii, natomiast również jednego elementu, który w międzyczasie pojawił się w negocjacjach, czyli tak zwanych szkód i strat, mechanizmu szkód i strat, który ma w swoisty sposób rekompensować na przykład państwom rozwijającym się wyspiarskim utratę środków, na przykład wynikających z katastrof naturalnych spowodowanych przez zmiany klimatu. Dodatkowo, począwszy od 2023 roku, co 5 lat państwa zobowiązują się do podsumowania istniejących zobowiązań, czyli tych NDCs, i porównania z niezbędnymi do podjęcia działaniami. Czyli tutaj mamy zapisany swoisty mechanizm podnoszenia ambicji i zwiększania zobowiązań w cyklach pięcioletnich. Czego zabrakło w porozumieniu? Porozumienie nie zawiera żadnego mechanizmu compliance, czyli wymuszania realizacji tych celów, które są zapisane w NDC z poszczególnych państw. Nawet jeżeli państwo nie wypełni tego, do czego samo się zobowiązało, nie grożą mu z tego tytułu żadne konsekwencje. Mechanizm taki był uznawany przez część stron za naruszający ich suwerenność i na przykład Stany Zjednoczone od początku zapowiadały, że jeżeli taki mechanizm zostanie wprowadzony, one nie ratyfikują tego porozumienia.
Nawet nie został wprowadzony i mimo wszystko na chwilę Stany Zjednoczone wyszły. Nie ma tam szczegółowych zobowiązań redukcyjnych, które byłyby określone z góry. Każde państwo deklaruje to oddolnie. Zamiast tego, jak już mówiłem, państwa zobowiązują się do przedstawiania narodowo określonych wkładów. Nie ma szczegółowych zobowiązań finansowych. Jest powtórzenie deklaracji jeszcze z Kopenhagi, że państwa rozwinięte zobowiązują się do dostarczania 100 miliardów dolarów rocznie, począwszy od 2020 roku. Tutaj zostało to przedłużone do roku 2025. Natomiast od 2025 powinien teoretycznie pojawić się nowy cel finansowy, ale jego negocjacje zaczną się dopiero w tym roku w Glasgow. Te kwestie finansowe pozostają najtrudniejszym elementem negocjacji, niejako takim elementem spinającym. Bez rozstrzygnięcia kwestii dotyczących finansowania wszelkie dalsze porozumienia mogą być bardzo trudne. Oczywiście pozostał do rozstrzygnięcia szereg kwestii technicznych, które wymagały podjęcia przez COP dodatkowych decyzji. Termin został wyznaczony na rok 2008 i to z kolei przypadkiem zbiegło się z COP-em w Katowicach. Zatem co było po Paryżu? Po pierwsze, zaczęły się pojawiać już wspomniane tutaj wcześniej przez mojego przedmówcę oddolne działania, między innymi młodzieży. Pojawiał się Greta Thunberg, szkolne strajki klimatyczne, piątki dla klimatu, marsze klimatyczne. Widać było, że społeczeństwo obywatelskie coraz bardziej rozumie problem i w jakim położeniu się znajdujemy. Dodatkowo w 2018 roku został opublikowany raport dotyczący tego, jakie działania są konieczne do podjęcia, żebyśmy utrzymali zmiany klimatu na poziomie poniżej 1,5 stopnia. Tak jak już wspomniałem, przygotowany został przez IPCC. Natomiast COP24 w Katowicach pozwolił uzgodnić szereg szczegółowych decyzji wprowadzających w życie zapisy porozumienia paryskiego. Uzgodnił większość mandatu, który został mu przyznany, z dwoma wyjątkami tak naprawdę. Po pierwsze, nie ma międzynarodowego handlu emisjami, takiego jak był w protokole z Kioto. Owszem, są ogólne zapisy w porozumieniu, ale szczegółowe zasady, jak to ma działać, jak to ma być rozliczane, w jaki sposób pokazywać to pomiędzy narodowymi wkładami poszczególnych państw, to nie zostało do tej pory rozstrzygnięte. Czy zostanie rozstrzygnięte? Ciężko powiedzieć. Nadal konieczne pozostawało oczywiście uzgodnienie wielu technicznych decyzji wynikających z porozumienia paryskiego. Udało się uzgodnić chociażby ogólne zasady raportowania, ale szczegółowe tabele nadal są dyskutowane. To są rozmowy już bardzo techniczne, które rozumie tak naprawdę kilkudziesięciu ekspertów na świecie. No i nie ma nowych zobowiązań redukcyjnych, aczkolwiek to się zaczęło zmieniać po Katowicach, bo założono, że na rok 2020, czyli przed COP-em w Glasgow, który był przewidziany na zeszły rok, niestety ze względu na pandemię nie udało się go przeprowadzić, powinny zostać złożone nowe narodowo określone wkłady, prawdopodobnie z założenia ambitniejsze niż te poprzednie.
Natomiast, tak jak powiedziałem, nierozwiązane problemy z COP24 pozostają nierozwiązane. COP26, który może przynieść ich rozwiązanie, odbędzie się w listopadzie. Czy to rozwiązanie się pojawi, czy uda się to osiągnąć? Zobaczymy. Szósty raport IPCC wskazuje na coraz poważniejsze zagrożenia wynikające z zmian klimatu. To też przedmówca już o tym mówił, ale jedna z rzeczy, którą pragnę wspomnieć, jest to, że na pewno poziom globalnego ocieplenia przekroczy 1,5 stopnia. Już w tym momencie przekroczyliśmy 1 stopień. Do przekroczenia 1,5 stopnia wystarczą emisje, które mamy obecnie, powtarzające się przez najbliższe 10 lat, mniej więcej 8-10 lat. Raport IPCC pokazuje między innymi, że istnieje liniowa korelacja między ilością wyemitowanego dwutlenku węgla a temperaturą na świecie. Innymi słowy, każda tona się liczy, każda tona wpływa w jakiś sposób na dwutlenek węgla. Zostają przekroczone kolejne granice w systemie klimatycznym, rośnie liczba ekstremalnych zjawisk klimatycznych, już była o tym mowa, ale tak, mogliśmy je zaobserwować chociażby w zeszłym roku w Australii, w tym roku w Kanadzie, w Niemczech, w Grecji, w Turcji, na Syberii, ale w zeszłym roku mieliśmy również chociażby pożary w Biebrzańskim Parku Narodowym. Więc tutaj to nie jest coś, co dzieje się gdzieś daleko, daleko. To są rzeczy, które dzieją się również u nas. I to, że w tym roku mieliśmy akurat dosyć anomalię, powiedzmy lekką anomalię pogodową akurat w Polsce, to ta anomalia, chciałbym zwrócić uwagę, oznacza temperatury, które były normą jeszcze 15 lat temu. <laughs> Więc my nie mieliśmy bardzo, bardzo chłodnego sierpnia. Mieliśmy sierpień, który był kiedyś normalny, ale przyzwyczailiśmy się już do tak ciepłych temperatur, że wydaje nam się, że było chłodno. Natomiast tak, świadomość społeczna, która dotyczy kwestii związanych z zmianami klimatycznymi, cały czas rośnie. Coraz więcej ludzi jednak dostrzega właśnie również, tak jak to było wspomniane przez mojego przedmówcę, że coś trzeba z tym zrobić. Tak, nie jest to czasami świadomość indywidualna, czasami jest to zrzucane na rząd. Nie do końca słusznie, ale również rząd też powinien podjąć swoje działania, powinien wypełnić swoją rolę. Miejmy nadzieję, że zostaną podjęte odpowiednie działania na wszystkich szczeblach, że wreszcie obudzimy się, <laughs> przejdziemy na zieloną energię, pozbędziemy się paliw kopalnych i nie będziemy dokładać swojej cegiełki do ocieplania. I miejmy nadzieję, że w ciągu najbliższych paru lat, paru miesięcy, być może nawet przed konferencją w Glasgow, Polska również wyznaczy sobie ambitny cel na osiągnięcie, ambitną datę na osiągnięcie neutralności klimatycznej i doprowadzimy do tego, że uda nam się zapobiec temu, co będzie najgorsze. Dziękuję.